Piotr szybko do agromy, na komarze skoczysz, kupisz noże, w rotacyjnej nie ma już czym kosić, sianokosy będziem dzisiaj robić. Hej!
Ale tato, to daj parę złotych.
Masz parę złotych.
A daj więcej, ci dam.
Po asfalcie na komarze Piotr jedzie już na pełnym gazie, ma w kieszeni drobnych parę złotych, myśli jak tu kupić papierosy. Hej, Piotr! Nie czas na głupoty, kupuj noże, a nie papierosy. W domu ojciec czeka, sianokosy, wracaj szybko tutaj do roboty. Raz, dwa i kita komarem, jedziemy.
Ale tato.
Piotr jakiś był nie w sosie, no i kupił w końcu nie te noże, chociaż czeską w domu ma kosiarkę, wziął do polskiej noży całą paczkę. Hej, Piotr! Nie czas na głupoty, kupuj noże, a nie papierosy. W domu ojciec czeka, sianokosy, wracaj szybko tutaj do roboty. Raz, dwa i kita komarem, jedziemy.
No tato, pomyliło mi się.
Ci się pomyliło. O czym żeś myślał?
Ale tato.
Wraca Piotr na komarze, co go w domu czeka, czas pokaże. Łąka stoi jeszcze nieskoszona, bo zamknięta była już agroma. Hej, Piotr! Nie czas na głupoty, kupuj noże, a nie papierosy. W domu ojciec czeka, sianokosy, wracaj szybko tutaj do roboty. Jedziemy! Raz, dwa i kita!
Ale tato.
Nie denerwuj mnie!
Ale tato.
A, starczy tych głupot.